Są tu kartki z różnych okazji, między innymi Świąt Bożego Narodzenia, imienin, dalej Boże Narodzenie, Wielkanoc. Więc to było pierwsze. Znalazłam coś wielkiego. To jest to
Kantoru walutowego. Już za chwilę kolejny odcinek z serii Wojna o kontener. Zaczyna się następna licytacja w porcie handlowym. Komu uda się zarobić najwięcej? Zobacz to tylko na Discovery Channel.
rudzik, szpak, szczygieł, mazurek, trznadel, zięba, pleszka, bogatka, sójka, modrawka. Tu jest po prostu wszystko. To jest taki gadżet do zgaszenia świeczki. Siedział tu przez wszystkie lata. Kilka lat też czekał, worek na obuwie. Tutaj mamy akurat czarny, ale co to za różnica. Nie wiem, czy poznajecie, co to. To jest lampka od roweru. Także siedziała tu kilka lat. Następny na liście niesamowitych jest klej, no ale co takiego jest w kleju? Więc zobaczymy środek. To jest ten klej, ale on jest tak suchy, nikt go nie używał, że ja mogę go sobie chwycić i nic się nie dzieje. O tak. Zaraz wam pokażę. Mamy tutaj kolorowanki, które nie są takie niezwykłe, ale no... Możemy sobie zobaczyć. Tu jest jakaś kartka. No i kleimy ją. Oczywiście to nie kleję, mówię wam. Nawet nie zostaje takich ślad, śladów po kleju.
Wszystkie kartki nie są w ogóle nie sklejone, no bo dowód skleję jakąś na przykład numer sześć. Pamiętaj. Hop, hop, hop. Numer sześć. Sklejony.
A na dzień dobry to
No. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, cała. Normalnie, no. Po prostu klej jest dekoracyjny, nawet gorzej, bo w ogóle nie klei.
Znajdź odpowiedź ukrytą w odcinku.
Jakoś trochę pobrudził od plamastra, no.
Wejdź na Discovery Channel Plus.
Następny na tej liście jest aligator. No, to co takiego niezwykłego w aligatorze, znowu figurka jakaś.
Mówiąc wprost,
Więc weźmy coś. Coś takiego, co jest potrzebne, tutaj się przyda.
Połączone z tężą z okazji Dnia Poniedziałek tylko na Discovery Channel.
No i odkrywamy go. No i
Nie chcę się z tobą gadać, jestem
teraz możemy go wziąć do ręki i pokolorować. To jakiś
Premierowy odcinek już w poniedziałek o dwudziestej pierwszej.
płyn. To jest toksyczne, no to proszę.
Smutne słowa przepraszam być bohaterką ze świata poza
Będzie zielona herbata.
Fida.
Miętowa.
W programie. W środku są materiały wybuchowe. Wybuchowe? piętnaście. Dziwne. Kojarzy mi się ze sklepikiem z hot dogami.
No, właśnie.
To co? O to chodziło.
Flamaster. Mamy taki niby figurka, nikt nam nie użyje.
Amerykańskie porty przewożą towary o wartości miliardów dolarów.
Że zauwa- zauważy tą linię.
Kontenery, po które nikt się nie zgłasza, trzeba zaryzykować.
Następne są takie małe, kolorowe koperty.
Oto wojna o kontener.
No nic takiego, tylko że są takie malusieńkie i fajnie kolorowe. To w sumie nie jest takie niesamowite.
Gotowy, żeby zarobić. Johnny, przyszliście tutaj po zielone.
Następne na liście jest coś, co było nawiązaniem do tego odcinka, w którym robiłam ten domek. Bum, bum, bum. Taki kamień. Zwane są na nim świnki. Będę miała świnkę morską i proszę takie coś. Będzie dało koło klatki albo w klatce.
To jest szmatka, która miała być na, dla mojego szczeniaka. Szmatka, ubranko. Ale skrócę to. Będzie dla świnki morskiej, bo świnki morskie mają słabe kręgosłupki. Taka narzutka to raczej im go nie uszkodzi. Trzeba ją tylko skrócić, zrobić taką dziurkę i smyczkę, ale to tak będzie bardzo rzadko nosiła. No i dzisiaj będę jeszcze to malować.